Hej, z góry zapraszam Was na mojego Instagrama i na mojego TikToka, na którym powiedzieliście, że chcecie, żebym zrobiła kanał na YouTubie i oto jestem! I wesołych świąt, bo jest Wigilia, a my zaczynamy Q&A. Prosiłam Was, żebyście jakby pisali mi pytanka na Instagramie i na TikToku i trochę ich jest, więc zrobię połowę teraz, a połowę zrobię w innym odcinku. Dobra, pierwsze pytanie, ile masz milimetrów w uchu? I to jest też odpowiedź na inne pytanie. To jest też odpowiedź na <laughs> inne pytanie. Czy mam tunel? Otóż mam tunel. Proszę, macie mój tunel i to jest 4,5 bądź 5 mm. Nie wiem dokładnie, nie pamiętam, bo dawno kupowałam tunel. Niedawno. Ulubione jedzenie. Ja najbardziej jakby bardzo lubię włoskie i japońskie jedzenie. Nienawidzę tajskiego jedzenia, Boże. Nienawidzę, ale to już inna historia. Ale no tak, no to tajskie, włoskie, japońskie. Czy chciałabyś grać w jakiś serial lub filmie? Jak chodzi o to, to już jakby dostałam rolę w jednym serialu TVN-owskim, ale tak, chciałabym iść w ślady rodziców, bo bardzo jakby bardzo lubię aktorstwo i chodzę na zajęcia i naprawdę mnie tam chwalą, że mam talent, więc <laughs> ja się nie chwalę, tylko po prostu się cieszę z tego powodu, nie? Co w sobie lubisz? I to naprawdę trzeba mnie zapytać, codziennie inna odpowiedź będzie. Jak chodzi o mój wygląd, to już odpowiem na inne pytanie, czy mam kompleksy. Otóż w jeden dzień może być tak, że mówię, że jestem brzydka, gruba, okropna, a w drugi dzień jestem piękna, szczupła i w ogóle, ale mogę powiedzieć, co lubię w sobie, jak chodzi o cechy charakteru. Jak chodzi o cechy charakteru, to lubię, że ja jestem... Lubię w sobie to, że jakby mam silny charakter, że jak postawię na swoim, to tak już musi być, że nie zmienię zdania. Się często właśnie dlatego kłócę, ale jakby ja to w sobie lubię, nie wiem dlaczego. Dalej, jaki masz telefon? Jak widzicie, to jest iPhone XR, ale ogólnie nagrywam innym, bo ten dopiero wrócił z naprawy i używałam przez jakiś czas ósemki i teraz też ósemką nagrywam, bo ten nie ma pamięci. Dalej. Czy jest coś, czego nigdy nie byś nie zrobiła? Jak chodzi o to, to chyba każdy ma coś, czego by nigdy nie zrobił, ale to jest naprawdę bardzo dużo rzeczy, bo na przykład, nie wiem, nie okradałabym sklepu, nie spaliłabym domu, nie? I to jest naprawdę wiele takich rzeczy, więc to trzeba się tak jakby zwięźle pytać. Jakie masz zwierzęta? Jak chodzi o moje zwierzęta, to na razie mam sam jednego chomika, który nazywa się Pysie i ma 2 lata. Tu masz telefon. Jak chodzi o mój wymarzony telefon, to zbieram sobie na iPhone 11 i myślę, że do wakacji jakoś uzbieram.
Miałeś kiedyś coś złamane? Nigdy nie miałam niczego złamanego, serio. Dalej. Czy masz crusha, do której klasy chodzi, jak mam na imię? Jak chodzi o to, to ja nie będę jakby mówiła, jak ma na imię mój crush, do której klasy chodzę. Mogę powiedzieć, że go znam, ale jakby nie będę zdradzała kogoś, jakby nie będę o kimś mówiła do internetu, nie? Kto jest moim crushem. Jakie jest twoje najlepsze wspomnienie z dzieciństwa? Jak chodzi o to, to naprawdę moje dzieciństwo było tak strasznie szalone. Moje dzieciństwo było tak strasznie szalone, że jest tyle wspomnień, ale chyba Sylwestra 3 lub 2 lata temu. Od ilu lat masz Insta? Jak chodzi o to, to chyba od 5? Planujesz pofarbować włosy? Ogólnie to i ja, i moja mama mówimy, że mamy ładny kolor, że mam ładny kolor włosów. I ja też to, tak myślę, ale chciałabym sobie pofarbować takie przody chyba na fioletowo. Nie wiem dokładnie. Chciałabym mieć czarne włosy. Chcesz mieć jakieś kolczyki? I jak chodzi o to, to ja strasznie lubię piercing i mam tutaj jakby, tutaj mam helixa, tunel i mam tutaj normalną jakby dziurkę. Kiedyś miałam dziurkę w nosie, a to inna historia. Chciałabym mieć industriala, czyli tutaj jest taki kolczyk, co jest tu dziura i tu dziura i tutaj taka jakby sztanga przechodzi. Chciałabym mieć septuma, czyli tu kolczyk w nosie i smileya, czyli kolczyk w wędzidełku, że jak się uśmiechasz, to tutaj się wystaje. I to są kolczyki, które chciałabym mieć, ale to w dalekiej przyszłości. I jeszcze kilka pytań jest. Jak zaczęła się Twoja przygoda z Instagramem? Jak chodzi o to, to jak byłam mała, to miałam opiekunkę i ogólnie wszyscy w klasie mieli Instagrama, nie wiedziałam, co to jest i ona powiedziała, że mi założy. I najpierw to się dowiedział tata, potem mama i jakoś tak mam Instagrama. Gdzie najczęściej kupujesz ubrania? Uuu, dawno nie robiłam zakupów, ale chyba w Bershce. A jak chodzi o mój ulubiony jakby sklep z ubraniami, to jest Bershka, to tutaj macie Bershka, Skydance i Miyaka Bijou, to są sklepy internetowe. Dobra. Najważniejsze postanowienie na nowy rok i to jest już ostatnie pytanie na dzisiaj. Jak chodzi o to, to chcę po prostu wziąć się za siebie w tym sensie, że ostatnio zaniedbałam moje zajęcia, ćwiczenia i po prostu chcę od nowego roku chodzić na więcej tych zajęć i już zawsze, żeby po prostu na nie chodzić. I to już było ostatnie pytanie. Żegnam Was, mam nadzieję, że się spodobało i że chcecie, żebym nadal nagrywała. Wesołych świąt i widzimy się w